Bardzo ciężki mecz koszykarek Muksu Poznań. Dopiero po dogrywce zwycięstwo nad A Z S Uniwersytet Warszawski. Ala Witkowska, dzisiaj kapitalne wejścia, trzy trójki. Yy, naprawdę było trudno dzisiaj pokonać zespół z Warszawy.
Były ciężary, tak na, jestem w stanie to przyznać. No, uważam, że jako drużynę jest nas stać na o wiele więcej po prostu. I no, mogłyśmy o wiele lepiej zagrać, ale ważna jest wygrana. I będziemy pracować nad błędami.
Dlaczego tak, dlaczego tak dużo błędów, strat, yy, głupich fauli i tym podobne?
No zawsze można zadawać sobie takie pytania po każdym meczu, ale też miejmy na uwadze to, że jest to pierwszy mecz w sezonie, grałyśmy tylko sparingi i uważam, że pierwszy mecz ważniejszy zawsze tak będzie, zawsze będą towarzyszyły takie cięższe emocje.
Co ci mówił trener, jak wchodziłaś na boisko, jakie miałeś zadania?
No, żebym nie, nie, nie zagotowała się i żebym kontrolowała grę, na spokojnie wszystko.
Ten sezon będzie już dla ciebie dobrym sezonem?
Mam nadzieję.
Po tamtym ubiegłorocznym nieudanym?
No, mam taką nadzieję.
Ze zdrowiem wszystko w porządku?
Tak, teraz już jest dobrze. Wracałam po kontuzji, ale już teraz czuję się w pełni, w pełni sił.
Dzisiaj po meczu co?
No do domu, do domu, ostatni weekend wolny.
Jakieś świętowanie jest? Nie będzie?
Do domu jadę, nie.
Daleko jedziesz?
No do Grójca.
Ujujuj, to pod Warszawę razem z koleżankami z Warszawy się zabierzesz?
<laughs> Nie, chyba nie. Nie wiem, czy będą chciały po tym meczu.
Ala Witkowska dzisiaj trzy razy po trzy i w ogóle bardzo dobry występ.
Dziękuję.